Hola, mis queridos y queridas oyentes.
Witajcie, kochani słuchacze.
Hoy quería pedirles especialmente que me acompañen porque quiero hablar de la última edición de la revista Don.
Dzisiaj chcę wam opowiedzieć o ostatnim wydaniu czasopisma Don.
Esta revista ha dedicado su nota central al tema La mujer bruja.
Temat przewodni numeru to Kobieta wiedźma.
Muy interesante, puede parecer una pavada o una simplificación, pero no lo es.
Można powiedzieć zwykłe uproszczenie, ale wcale tak nie jest.
Les pido por favor que me llamen, como siempre, que se comuniquen conmigo, que charlemos un poco para compartir, charlar y profundizar sobre este tema.
Dzwońcie, chętnie o tym porozmawiam.
Ya nos están llamando.
Cześć, jestem Ines.
¿Vos te considerás una mujer bruja o solo es un calificativo que te ponen los hombres?
Uważasz się za wiedźmę, a może mężczyźni tak cię nazywają? Myślę, że takie jesteśmy. To jest wspaniałe.
¿Y qué pensás que es lo que te da tu capacidad de brujería?
Co ci daje tę czarodziejską moc? W przypadku kobiety chyba to jest sukces. Jedne odnoszą sukces w pracy, inne w miłości.
Es increíble la cantidad de llamados que estamos recibiendo.
Telefony się urywają.
Inclusive mi operador me dice que en la televisión hay un programa que también se está ocupando del tema.
W jednym z programów telewizyjnych również poruszono ten temat. Czuję się obrażona. Kupiłam dzisiaj magazyn Don. Kobieta wiedźma? Co to ma znaczyć?
Ay, no es para enojarse ni para ofenderse.
Niezależnie od tego, jak nas nazwą, musimy przyznać, że my, kobiety, mamy coś z czarownic.
Nos digan como nos digan, mujeres o lo que quieran. Nosotros sabemos que algo de brujas tenemos.
Nunca fuimos una revista que agotó la tirada porque siempre apuntamos a un target distinto, un target de elite, un target de primera, un target...
Nasz docelowy odbiorca to elita, dlatego są zwroty. Do sedna.
Sí, sí, perdón, jefe, pero tampoco podemos afrontar un fracaso en las ventas.
Przepraszam, tym razem sprzedaż będzie porażką.
Por lo que yo propongo que volvamos al formato que nos resulta
Sí, estoy, estoy de acuerdo, sí, sí, sí.
Wróćmy do dawnego formatu.
familiar y encima redituable.
Correcto, ¿no?
Właśnie.
Amén de respondernos a este bochorno lo antes
Musimy jak najszybciej stanąć na
Bueno,
posible.
nogi.
Bocho, yo, yo me muero por escuchar tus ideas. Creo que con tus ideas y, bueno, la colaboración de todos, vamos a poder salir airosos de este fracaso, que yo no lo llamaría así, pero sí, vamos a poder salir.
Dzięki twojej pomocy i ścisłej współpracy jakoś wyjdziemy z dołka.
Yo pienso humildemente que lo principal es que volvamos sobre nuestros pasos.
Musimy się trzymać dawnej linii pisma. Czyli?
Digo que volvamos a hacer la revista que ve a las mujeres solamente como bellos objetos decorativos.
Nasza gazeta traktuje kobiety jedynie jako piękny dodatek.
<laughs> Ojo, no es que yo piense eso de las damas, pero es lo que ven.
I właśnie to się sprzedaje.
¿Y eso cómo sería? Explícate mejor.
Powiedz coś więcej.
Bueno, las damas.
Szefie, mówią o nas w telewizji. Pewnie same kalumnie. Nieprawda. Wyjdź. Lola, słyszałaś, co mówią w telewizji? Nie obchodzi mnie to, ale to ważne.
Lola, Lola.
Widziałeś?
Julia, no.
Odnieśliśmy sukces. Chodź, pokażę ci.
Julia, te pido que sea algo importante, la verdad, porque...
Liczę na to, że to coś godnego uwagi. Zgadza się.
A ver.
Przegląd prasy. Sporo tego, ale na uwagę zasługuje magazyn Don.
Kobieta wiedźma. Niesamowite zdjęcie. Z miotłą, bardzo seksowne. Rodzi się pytanie, czy taka kobieta istnieje? Mnie nigdy tak nie nazywano, a słyszałam nie jeden epitet na swój temat. Myślę, że takie określenie to komplement. Istnieją inne rodzaje kobiet? Masz czas, trochę to potrwa. Nie ma sprawy. Zbierz jak najwięcej komentarzy na temat ostatniego numeru. Sprawdź, jak idzie sprzedaż. Sprzedaż i komentarze. Poradzisz sobie?
Bueno, yo no me tomaría tanto tiempo para decidir.
Trzeba podjąć szybką decyzję. Wtedy będziemy spokojniejsi. Aguirre dobrze to wie. Im szybciej mianujesz Gastona naczelnym, tym lepiej. Rozumiem, ale nie chcę podejmować pochopnych decyzji. Zniwelujemy straty, jeśli starannie przygotujemy następny numer. Mianuj go naczelnym, tylko on może nas uratować. Mogę coś powiedzieć? Jesteśmy w trakcie spotkania. Chodzi o ostatni numer. Sprzedaje się jak świeże bułeczki. Wszyscy rozmawiają o temacie przewodnim i okładce. Mówiłam panu. To początek debaty o kobietach wiedźmach. Rozmawiamy o różnych obliczach kobiety, o tym, co je różni. Korzystając z twojej obecności, jak byś nazwała siebie? Muszę się przyznać, jestem wiedźmą. Jak moda, to moda. Inaczej nie istnieje. Dyskutują o tym, a to podnosi sprzedaż. Gadanie o niczym. Nas nie interesują debaty czy dyskusje, tylko liczby. Liczy się sprzedaż. Nakład wyczerpany. Powtórz. Numer wyprzedany. Dzwonił dystrybutor, pytał, czy rozwieść dodruk. Tu są szczegóły. Nakład wyczerpany już pierwszego dnia. To numer, który zaskoczył wszystkich. Szczególnie mnie. Coś jest nie tak. Właśnie. To my się pomyliliśmy. Do tego zmierzam. Pamiętajmy, że autorką pomysłu jest Lola Padilla. Chciałeś pomóc? Sprowadzisz Lolę z powrotem do firmy. Znajdź sposób. Ja? Masz swój urok. Facundo? Zajęty? Chodźmy. Gdybyś chciał rzucić okiem, zabiję go. Nigdy do końca nie wiadomo, czy coś się sprzeda.
Encadenar.
Musimy coś zrobić.
Y sí, ir a buscar a Lola Ir a buscarla.
Odnaleźć Lolę.
No me mires así, no me mires así.
Nie patrz tak. Chodzi tylko o interesy.
Negocios son negocios. Vamos a
Ruszaj, ja mam dużo pracy.
Yo tengo mucho que hacer.
Co się gapisz?
Idiota.
To początek debaty o kobietach wiedźmach. Rozmawiamy o różnych obliczach kobiety. To ja. Czemu nie odbierasz telefonu? Wszyscy o tobie mówią.
Pará, pará, pará.
Mieliśmy morze telefonów do radia. Słyszałam coś o dodrukowaniu egzemplarzy, to prawda? Nie obchodzi mnie to. Chcę, żeby było jak dawniej, ale to niemożliwe.
Escuchame un minuto.
Aguirre zadzwoni lada chwila. Musisz bronić posady Lalo.
Para defender el puesto de Lalo, ¿me escuchaste?
Nie zamierzam. Nie pójdę więcej do wydawnictwa. Nie znoszę tych ludzi. Daj mi spokój. Idę się zamknąć w pokoju. Chcę być sam.
No me hables más. Me voy a encerrar en mi cuarto. Quiero estar solo.
Lola, odbierz. Pięknie, ignoruje mnie. Faka? Widziałeś? Ale wstyd. Mam dzisiaj kiepski dzień. A ja? Jak Lola mogła wydrukować numer za plecami mojego ojca? W końcu to szef. Gazeta świetnie się sprzedaje. Pełny sukces. Musimy pogadać. Nie tym tonem. Odczep się. Ani ty, ani Lola nie zniszczycie mojej kariery. O czym ty mówisz? Żeby zrobić karierę, trzeba być w czymś dobrym. Nikt cię nie zna. Zawsze jesteś na drugim planie. Nigdy dla nikogo nie byłeś naczelnym.
Andá, andá que después te van a dar balanceado a la tarde. Un perrito lo tratan.
W porządku?
No, perdón, ¿estás bien?
Nie. Mam kiepski dzień. Chcę być sam. Numer okazał się prawdziwym wydarzeniem. Oszalałeś? Kłócisz się z Facundo? Co ty sobie myślisz? To poważna gazeta. Co? Nic nie mówiłem. Tym lepiej. Jak przekonasz Lolę?
No, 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 de eso quería hablarle, no, por favor, justo a mí me tiene que mandar, tengo diferencias, voy a quedar como un idiota.
O tym chciałem pomówić. Dlaczego ja? Tak się różnimy.
No, no vas a quedar como un idiota.
Wyjdę na idiotę.
Quiero al idiota para que convenza a Lola Padilla que vuelva acá.
Nie wyjdziesz, bo nim jesteś. Przekonaj Lolę do powrotu albo pożegnaj się z posadą.
Si no, olvídate de tu puesto. ¿Cómo?
Co?
Cafetería. No, no, cafetería no, jefe, cafetería no, por favor, no, cafetería
Kawiarnia, tylko nie to.
Gastón,
no.
Masz tańczyć, jak ci zagram.
Cafetería no. Si yo quiero que hagas del oso Carolina, haces del oso Carolina.
Jeśli powiem, żebyś się wcielił w różową panterę, tak zrobisz.
Si quiero que hagas de la pantera rosa, de la pantera rosa. Si quiero que te metas adentro del vestuario con la doce del
To pan zwolnił Lolę. Co z tego? Chodzi o interes mojego życia.
Yo voy, pero no va a quedar.
Nie zgodzi się.
Escúchame, le decís lo que quieras, lo que puedas, lo que sientas, ¿entendés?
Wymyśl coś. Przekonaj ją. Firma wszystko jej wynagrodzi.
La empresa va a saber compensarla. Recompensar?
Pan oszalał i prosi o rzeczy niemożliwe.
Usted se volvió loco, me está pidiendo lo imposible, no me puede ver, usted la echó, usted la echó, la echó usted, la echó Aguirre.
Pan ją wyrzucił. Dlatego teraz wysyłam do niej firmowego idiotę.
Es al idiota que se lleva mal con ella y ese es el gesto de la empresa.
To wielki gest z naszej strony, upokarzający dla wydawnictwa.
O sea, que la empresa se baja los calzones. Ah, claro, pero los calzones los termina bajando siempre Gastón Saco.
Ale to ja za wszystko płacę.
¡Ah! Y no era que estábamos dando todo por la empresa, por la vida, por el evento, por la revista.
Mówiłeś, że dla firmy zrobisz wszystko. Masz swoją szansę.
Amo ser mujer, amo la revista.
Wykaż się.
Vamos, Gastón, es la oportunidad. Ahora, ahora de demostrarlo.
Yo voy, pero no sé si la voy a poder convencer, es muy orgullosa.
Nie wiem, czy ją przekonam.
Anda, agregale un cero a lo que le ofrezcas.
Dopisz jedno zero na czeku.
Pero a Lola Padilla la quiero hoy mismo sentada en tu silla.
Lola Padilla jeszcze dzisiaj ma wrócić do redakcji.
<laughs> Es la primera vez que me gusta esta rima idiota. Tráeme agua, por favor.
Przynieś mi wodę.
Me quedó la... acá.
¿Quién puede dormir así?
W życiu nie zasnę.
No puedo, no puedo. Pesadilla despierto, pesadilla dormido, pesadilla y Lalo, pesadilla.
To jakiś koszmar. Lalo koszmar.
Pesadilla. ¿Quién viene?
Kto znowu?
¿Quién viene, por favor?
Zostawcie mnie w spokoju.
Paz. Que me dejen en paz. Me dejen en paz.
Lola.
¿Qué haces acá?
Co tu robisz?
Paso a tomar un tecito, así hablamos bien.
Wpadłem na herbatę. Ani kroku dalej.
Quédate quieto ahí.
Mano.
Nie wejdziesz.
Límite, vos para acá no entrás.
Me causa gracia, además de los documentos, usas la casa, Lalo.
Korzystasz też z domu Lalo. Zabawne.
<laughs> Bueno, bueno.
Ah,
Aguirre me mandó para convencerte para que vuelvas.
Przysyła mnie Aguirre. Wróć do pracy.
¿A dónde?
Do wydawnictwa?
¿A la editorial o ocupar tu puesto?
Na twoje miejsce?
Las dos cosas.
Właśnie.
Ah, sí, bueno, mira, decile a Aguirre de todo corazón, de parte mía,
Dziękuję mu z całego serca, ale nic z tego.
¿Sí?
que le agradezco muchísimo Pero que no voy a volver.
La empresa está
Así que quédate muy tranquilo.
Firma hojnie ci to zrekompensuje.
dispuesta a recompensarte muy generosamente.
Ajá, la empresa, bueno, decirle a la empresa que le agradezco, que no necesito nada.
Wielkie dzięki nie trzeba.
Recapacita.
Zastanów się.
Vos también. Es patético ver cómo te humillás adelante de una mujer.
Poniżasz się przed kobietą, jesteś żałosny.
Si Lalo es tu primo, cosa que dudo, deberías cuidarle su puesto.
Jeśli Lalo rzeczywiście jest twoim kuzynem, powinnaś dbać o jego stołek.
No me vengas a correr con eso, ¿sabes?
Nie wrócę tam za żadne skarby świata.
Yo no vuelvo a la editorial ni por todo el oro del mundo.
Hablando de oro, Aguirre te mandó esto.
Skoro o tym mowa. Od Aguirre.
A ver, cuatro ceros, pero qué tipo miserable.
Cztery zera, to łajdak.
Ah, estoy habilitado para...
Więc może...
<laughs> Ahí va queriendo, ¿no?
Ah, yo no estoy negociando nada con vos.
Z tobą nie będę negocjować.
No, no. Así que te pido por favor, no sé si sabes el camino.
Znasz drogę do wyjścia.
Sí, lo sé.
Tak, więc spadaj.
Bueno, entonces andate.
Hasta luego. Un
Hasta luego.
Było mi bardzo miło.
placer, ¿eh?
Igualmente, cuídate.
¿Eso te dijo?
Tak powiedziała?
Bueno, ya está.
Straciliśmy ją bezpowrotnie.
La perdimos. Pasemos a otra cosa.
Mogę przejąć stery.
¿Por qué no me deja la dirección a mí?
A vos.
Ty?
Bueno, por lo menos hasta que vuelva Lalo.
Przynajmniej do powrotu Lalo.
Yo, yo me puedo ocupar, yo voy a sacar adelante este negocio.
Wyprowadzę wydawnictwo na prostą.
Yo y no Lola voy a manejar esta revista como nunca la manejó nadie, porque yo...
Pokieruję gazetą. Będzie chodzić jak w zegarku.
Jefe. Jefe.
Está bien.
Dobrze.
Es, es, eso es un sí.
To zgoda?
Ocupate de tranquilizar a la gente.
Na razie uspokój ludzi.
Quiere decir.
To znaczy?
Hay rumores desestabilizadores.
Pojawiły się plotki.
Algún idiota esparció ese rumor y preciso que tranquilicen a la gente y para eso te quiero a vos.
Trzeba nad tym zapanować. Zajmij się tym.
Bien, bien, ok. Pero con respecto a lo que me dijo cuando yo le
Wracając do naszej rozmowy, nie
No te voy a echar.
dije que usted...
wyrzucę cię.
Ocupate de los rumores. Yo me encargo del resto.
Usted no está pensando en humillarse personalmente ante Lola, ¿no?
Chyba nie pójdzie pan do Loli. To zbyt poniżające.
Leche fría, dos azúcar sin batir.
Zimne mleko, dwie łyżeczki cukru.
Gracias.
Dziękuję.
Es un placer.
Mail de Aguirre.
Mail od Aguirre.
¿De ahora?
Ciekawe.
A ver qué dice.